Kłamczucha. Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w jelonka. Siedzi cały dzień na łące i przygląda się Biedronce. Pomyśl tylko, co ty pleciesz, to zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś spadała czekolada. I w dodatku bardzo krucha. Fe nieładnie, fe kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło. Całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na imprezie gdzieś zniknęły dwa niedźwiedzie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co żab złowiono przytem. Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.